Sobotnie przedpołudnie, pogoda świetna, słoneczko przygrzewa. Jak spędzić taki piękny dzień? Stowarzyszenie Rozwój i Bezpieczeństwo, Nadleśnictwo Kraśnik i burmistrz miasta znaleźli znakomity sposób na aktywne i pożyteczne zużytkowanie energii – sprzątanie lasu. Akcja rozpoczęła się około godziny dziesiątej. Na placu przed C K I P zebrało się kilkadziesiąt osób chętnych pomóc choć trochę przyrodzie. Pocieszającym i budzącym nadzieję jest fakt, że wśród tych osób było dużo dzieci i młodzieży. Po odebraniu worków, rękawic, wszyscy ruszyli do pracy. Teren, którego sprzątania podjęto się, obejmował las za C K I P, do Górki Saneczkowej i wzdłuż ogrodzenia przy Mosir aż do P C P R.
Po raz kolejny sprzątamy las, bo las to nasze wspólne dobro. Wszystkim nam powinno zależeć, aby w lesie było czysto, było jak najmniej śmieci, stąd też ta akcja. Cieszę się, że tyle osób jest podczas dzisiejszej akcji, szczególnie ludzi młodych. To świadczy, że ta świadomość dotycząca ekologii, dotycząca ochrony środowiska jest coraz większa.
Jak się okazało, w lesie można znaleźć różne rzeczy, ale najwięcej, nie da się tego ukryć, zbierano puszek i butelek po piwie. Worki szybko się zapełniały, a im więcej ich było, tym las stawał się bardziej czysty. Po kilku godzinach wytężonej pracy ochotnicy ponownie zebrali się na placu przed C K I P, gdzie poczęstowano ich grochówką.
Jak wszyscy dobrze wiemy, sprzątanie lasu wymaga dużo, dużo siły i energii, ponieważ te lasy kraśnickie są no, w dużej mierze zanieczyszczone, chociaż z roku na rok muszę stwierdzić, że jest coraz lepiej. Tych śmieci jest coraz mniej i mam nadzieję, że dojdziemy do takiego poziomu, że naprawdę w, w lesie nie będzie żadnych śmieci.
Miejmy nadzieję, że tak będzie, ale jeszcze długa droga przed nami. Dzięki takim akcjom być może nastąpi to jeszcze szybciej. Jedno jest pewne, sobotnie sprzątanie lasu to znakomita lekcja ekologii, która z pewnością będzie procentować w przyszłości.